Dzień dobry, witam Państwa w materiale dotyczącym K S E F. K S E F, czyli Krajowy System e-Faktur. K S E F, czyli kolejne narzędzie fiskusa, które ma uszczelnić system podatkowy i jest to narzędzie, z którym Państwo będą musieli się zmierzyć i jednocześnie będą musieli Państwo z niego korzystać, ponieważ czasy dla podatników następują dosyć trudne, trudne pod tym względem, że trzeba będzie korzystać z narzędzi, które dają fiskowi wgląd w to, co robicie w swoich przedsiębiorstwach. Jest to tak naprawdę kolejny etap po J P K-ach, które pokaże fiskusowi wszystko, z kim handlujecie, na jakie wysokości i skończą się też czasy odnajdywania faktur z przeszłości. No ale o tym powiem za chwilę. Zatem K S E F, Mm, najważniejsza rzecz, co się zmienia, to są tak zwane faktury ustrukturyzowane i będzie się je wystawiało przy użyciu właśnie krajowego systemu e-faktur. Znaczy musicie swoją fakturę wgrać do tego, do tego systemu i dopiero wgrana taka faktura będzie tą fakturą skuteczną, ustrukturyzowaną. Oczywiście jest kilka wyjątków, no ale dla Was istotne nowe pojęcie, które się pojawia w prawie podatkowym, w ustawie W ustawie to jest właśnie ta faktura ustrukturyzowana. Będzie kilka wyjątków od obowiązku wystawiania faktur ustrukturyzowanych, czyli kiedy nie musicie, ale oczywiście nadal możecie wystawić w pewnych przypadkach faktury ustrukturyzowane, na przykład faktury dla konsumentów oraz przypadki wedle rozporządzenia z artykułu sto sześć S, czyli tam może jeszcze, mogą jeszcze nasi rządzący wskazać, na jakiego rodzaju przypadki te faktury ustrukturyzowane są niepotrzebne. Jeśli ty handlujesz z jakimiś przedsiębiorcami, czyli robisz transakcje B dwa B, co do zasady ty musisz wystawić tę fakturę ustrukturyzowaną, która będzie od razu widoczna dla fiskusa. Wystawianie i otrzymywanie tych faktur, więc start wersji testowej K S E F-u, K S E F-u w tej nowej wersji, która, która daje nowe możliwości, daje nowy wygląd, nową strukturę tej faktury, będzie od trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale już w systemach księgowych, na przykład w Optimie, z której nasze biuro rachunkowe korzysta, jest już ta wersja dostępna, dostępna dla użytkowników. Oczywiście nie jest to sprawdzone, ale można przetestować, jak wygląda taka testowa wersja oprogramowania Optima z wykorzystywaniem tych faktur ustrukturyzowanych. Każda faktura będzie miała swój kod taki identyfikacyjny, swój specjalny numer. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda tego typu oznaczenie faktury. Składa się na to numer N I P podatnika, data wystawienia, dziesiąt, tutaj dalej te liczby to jako dziesiąta faktura wystawiona tego dnia oraz unikalny numer kontrolny faktury, więc to zobaczycie w przyszłości, że faktury będą miały taki specjalny numer ksefowski. A i czy to oznacza, że nie będzie już Nie będzie już klasycznych numerów faktur. Będą dalej klasyczne numery faktur, to czyli tak jak sobie wystawiacie fakturę dwadzieścia dwa przez zero dziewięć przez dwa tysiące dwadzieścia pięć bądź jeszcze z innymi dodatkowymi literami oznaczającymi fakturę, to wciąż będzie się wystawiało te faktury razem z tymi oznaczeniami wewnętrznymi. I to jest po prostu osobna pozycja tej faktury ustrukturyzowanej. Załączniki do faktur. Po pierwsze, żeby wystawić załącznik do faktury, to trzeba zgłosić się celem korzystania z tej opcji i dopiero jak otrzymasz zgodę, otrzymasz potwierdzenie, że możesz wystawiać faktury z załącznikami, to dopuszczalne są te załączniki. Załączniki są dopuszczalne tylko wtedy, kiedy dane dotyczą jednostek miary, ilości towarów lub cen netto, czyli jest to faktura taka bardziej skomplikowana, która się no nie mieści, jest, czy jest nieczytelna na tej podstawowej wersji faktury ustrukturyzowanej. Inne załączniki, jeśli chcemy dodawać do faktury ustrukturyzowanej, to automatycznie zablokują tą opcję na przyszłość wystawiania faktur ustrukturyzowanych. Także wielka uwaga, co chcemy dawać w załączniku do faktury ustrukturyzowanej. Tam nie możemy sobie dać wszystkiego. Wystawianie i odbieranie faktur. Fakturę ustrukturyzowaną uznaje się wystawioną w dniu przesłania jej do K S E F, a otrzymywanie faktur ustrukturyzowanych przy użyciu K S E F wymaga natomiast akceptacji odbiorcy, odbiorcy i fakturę ustrukturyzowaną uznaje się za otrzymaną w dniu nadania jej numeru identyfikującego w K S E F-ie. Jeśli macie swoje oprogramowania ksefo-, ksefowskie, jeśli będziecie chcieli korzystać po prostu z narzędzia komercyjnego, to te narzędzia komercyjne przy zintegrowaniu z twoim, z twoim kontem ksefowskim będzie po prostu pobierało wszystkie te twoje faktury do systemu księgowego. Będzie to w pewien sposób też ułatwienie księgowania, ale z jednej strony to ułatwienie księgowania też przysporzy dużo więcej prac przy wystawianiu tych faktur i sprawdzaniu, czy wszystko jest faktycznie prawidłowo przesłane. No i kto może korzystać z K S E F-u? No z K S E F-u muszą, mogą i muszą korzystać podatnicy, ale podatnicy mogą wskazać też osoby uprawnione do tego odbierania i wystawiania faktur, czyli podmioty wskazane przez podatnika i osoby upoważnione. I uwierzytelnienie. Jak ty będziesz wchodził do K S E F-u, to dla jednostek, dla jednoosobowych działalności gospodarczych i spółek osobowych wystarczy posiadać profil zaufany bądź kwalifikowany podpis elektroniczny i właśnie tym się uwierzytelnisz. Jeśli natomiast chodzi o uwierzytelnienie spółek, to kwalifikowana pieczęć elektroniczna albo druga opcja, taki specjalny formularz Z A F F A, w którym wyznacza się jedną osobę uprawnioną do reprezentacji, a ta osoba wówczas nadaje dalsze uprawnienia samodzielnie, czyli wtedy już ta osoba może skorzystać z tego profilu zaufanego bądź podpisu kwalifikowanego elektronicznego.
Jeśli jest awaria K S E F-u albo twojego systemu, to co wówczas trzeba zrobić? Jeśli jest awaria taka całościowa, państwowa K S E F-u, no to ministerstwo informuje o tej awarii oraz o terminie zakończenia tej awarii i faktury wystawia się wówczas tradycyjnie i w ciągu siedmiu dni po zakończeniu awarii przesyła się do K S E F-u. Informacja, tak jak powiedziałem, jest na stronie ministerstwa. Jak jest natomiast awaria systemu podatnika, to faktury i tak trzeba od razu przesyłać do K S E F-u. Można skorzystać z darmowej aplikacji podatnika. Także awaria twojego oprogramowania księgowego bądź niedziałanie biura rachunkowego, niedziałanie jakiegoś systemu do wystawiania faktur w niczym tutaj nie tamuje obowiązku wystawiania faktur ustrukturyzowanych i przesyłania ich poprzez ten system. Ile czasu faktury są przechowywane w K S E F-ie? Są przez dziesięć lat. Jest tam taki dosyć dziwny przepis, że jeszcze dodatkowo się przechowuje pięć lat do upływu okresu przedawnienia, no ale ten okres przedawnienia w Polsce jest krótszy, no chyba że w przyszłości doszłoby do przedłużenia okresu przedawnienia. No w każdym razie standardowy okres przedawnienia dla przechowywania faktur jest pięcioletni, a K S E F skutkuje tym, że ten okres jest nawet wydłużony, czyli faktury ksefowskie, te, które trafią do K S E F-u, będą tam przez dziesięć lat. Jeśli faktura jest wystawiona poza K S E F-em, możesz się spotkać z tym, że podatnik wystawi ci fakturę poza K S E F-em, a pamiętaj, że podatnicy nie prowadzący działalności w Polsce, czyli jeśli masz kontrahentów zagranicznych, to oni wyślą ci fakturę w zupełnie standardowy sposób. No i czy wówczas możesz ją zapłacić, czy ty musisz coś specjalnego w tym względzie zrobić? To jest standardowa faktura dla ciebie i możesz ją zapłacić. Co natomiast z podatnikami polskimi, którzy wystawią ci fakturę poza K S E F-em. Z jakiegoś powodu, może oni twierdzą błędnie, że nie są objęci K S E F-em, a może po prostu są ignorantami, tak jak to będzie na pewno część osób na początku, no nie wejdzie do tego K S E F-u mimo obowiąz-, mimo obowiązku i dostaniesz fakturę tradycyjną. Więc standardowe przepisy dalej, na razie przynajmniej nie występuje powiązanie K S E F-u z prawami odliczania kosztów C I T, C I T u, zaliczeniem tych kosztów do C I T u i odliczeniem V A T u, mimo pierwotnych innych założeń. Pierwotnie planowano to, że tylko faktura ksefowska, ta wśród podmiotów, które muszą wystawiać faktury ksefowskie, to tylko taka faktura wystawiona w K S E F-ie i zapłacona zgodnie z tym specjalnym numerem ksefowskim nadanym na fakturę, to tylko ona może być twoim kosztem i prawem i skutkować prawem do odliczenia V A T u. Finalnie się z tego wycofano. Ja osobiście prognozuję, że w przyszłości wrócą do tego pomysłu, oby jak najpóźniej, a najlepiej nigdy.
Terminy wejścia w życie K S E F pierwszego lutego dwudziestego szóstego roku dla przedsiębiorców, których wartość sprzedaży wraz z kwotą podatku przekroczyła w dwudziestym piątym roku dwieście milionów złotych. To ci przedsiębiorcy już muszą być wtedy gotowi do wystawiania faktur ustrukturyzowanych. Dla pozostałych przedsiębiorców pierwszego kwietnia dwudziestego szóstego roku. Przy czym no pamiętaj, że jeśli ty handlujesz, jesteś kontrahentem dla dużego podatnika, no to ten duży podatnik i tak ci wystawi już fakturę ustrukturyzowaną od lutego, więc dobrze by było jednak być gotowym na ten luty dwudziestego szóstego roku. Uwaga, jeśli chodzi o tych mikroprzedsiębiorców, których suma obrotów nie przekracza dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie, to oni mają czas na wejście do K S E F-u do pierwszego stycznia dwudziestego siódmego roku, czyli od tego momentu będą mieli obowiązek wystawiania faktur ustrukturyzowanych i odbierania ich. Czy trzeba podawać numer faktury K S E F w tytule płatności? Tak jak powiedziałem, nie trzeba. Pierwotnie planowano, że tak. Obecnie nie ma tego wymogu, więc możecie spokojnie płacić te faktury zgodnie z tytułami, tak jak dotąd to robiliście. Czy będzie się wystawiało faktury proforma w K S E F-ie? Nie, faktury proforma nie są tym dokumentem księgowym klasycznym, dlatego ministerstwo wskazało, że faktury proforma nie wystawiamy w K S E F-ie, nie przesyłamy ich do K S E F-u. Na fakturach będzie kod Q R, więc podatnik wysyła dane do faktury do K S E F w formacie X M L i K S E F weryfikuje i nadaje fakturze unikalny numer identyfikacyjny, a podatnik jak chce obejrzeć lub wydrukować tę fakturę, to system generuje w ramach K S E F wizualizację i na tej wizualizacji umieszczony jest kod Q R. Nabywca może zeskanować kod Q R i to mu da dostęp do oficjalnych danych fak-, faktury w K S E F-ie. Może dzięki temu zweryfikować, czy ten dokument występuje i dostęp do pełnej wersji faktury po Q R ma tylko odbiorca i wystawca, no ale przecież nikt nie zabroni ci zeskanować takiej faktury, podejrzeć tego kodu Q R, jeśli już masz do niej dostęp i jeśli coś takiego zeskanujesz, to będziesz widział potwierdzenie, że ta faktura faktycznie istnieje w K S E F-ie i zobaczysz też ogólne informacje, na przykład N I P, daty, kwoty netto i V A T i to da nowe narzędzie A M L-owskie dla instytucji obowiązanych, no bo jeśli ty jesteś instytucją obowiązaną i badasz źródło pochodzenia środków i ktoś ci podsyła fakturę, która powinna być fakturą ksefowską, a nie jest fakturą ksefowską, nie ma tego kodu Q R, no to już powinna ci się zapalić taka czerwona lampka. A jeśli ta faktura no, będzie miała błędne informacje, czyli będzie miała rzeczy po sprawdzeniu, po zweryfikowaniu w ramach kodu Q R, które się nie potwierdzają z tym, co mówi firma podchodząca do procedury badania źródła pochodzenia środków, no to również może to świadczyć o tym, że tam dochodzi jednak do prania pieniędzy lub składania fałszywych oświadczeń.
Jakie będą kary za no, nieprawidłowe korzystanie z K S E F-u albo za brak korzystania z K S E F-u? Stosuje się je od pierwszego stycznia dwudziestego siódmego roku, czyli dwudziesty szósty rok jest takim rokiem czystym, testowym, nie będzie można dostać kary. Później natomiast te kary to jest do stu procent kwoty podatku wykazanego na fakturze wystawionej poza K S E F-em, bądź do osiemnastu przecinek siedem procent kwoty należności ogółem wykazanej na fakturze bez wyka-, bez wykazanego podatku. Oprócz tego klasycznie kodeks karny skarbowy, czyli taka ostatecznie, ostateczna broń za naruszenia podatkowe. Co jeśli kontrahent jest zagraniczny? Nadal wystawiamy fakturę ustrukturyzowaną i trzeba uzgodnić, e, us-, udostępnić tą fakturę nabywcy w sposób z nim uzgodniony. Czyli ty nadal dla kontrahenta zagranicznego musisz wystawić fakturę ustrukturyzowaną i musisz po prostu mu ją dostarczyć w odpowiedni sposób z nim uzgodniony. To tyle, tak jak mówiłem, dosyć krótko i konkretnie. Jeśli ktoś ma jeszcze jakieś pytania w zakresu K S E F-u, to zapraszam do kontaktu.